Przyjmujemy. Przyjmujemy, próbujemy przyjąć. Dobra, zmiana. Zmiana. Wolno wracamy. Wolno wracamy. Całą długość. Całą długość.
No wszyscy mogą, to jeden musi być, nie?
Myślcie na boisku, co dla nas jest najlepsze, co nie dla ciebie, tylko co dla zespołu jest najlepsze. Użycie zaangażowania, jakości, umiejętności, tego, że to oni mają się bać. To jest nasze boisko, my rozdajemy te karty. Są takie momenty, w meczu jest gorzej, słabiej, trzeba przezwyciężyć, to się zdarza, nie bądźcie zaskoczeni. Zapierdalamy, odwracamy kartę i idziemy.
To wygramy!
W najbliższą środę Proch Pionki, godzina 17. Ulica Sportowa 1, Gracja Tczów. A w sobotę 5 maja Zamłynie Radom, godzina 17. Bardzo dziękujemy za dostarczone emocje.
Nasza miłość jedna, to zielona drużyna. I tylko nasza, nasza prochownia. Ole, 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 ole. I tylko nasza, nasza prochownia. Ole, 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 ole. I tylko nasza, nasza prochownia. Ole, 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 ole. I tylko nasza, nasza prochownia. Ole, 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 ole. I tylko nasza, nasza prochownia. Ole, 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 ole. I tylko nasza, nasza prochownia.
Mariusz Kotański, trener KS-u Warka, po porażce w Pionkach 1-2. Trenerze, dzisiaj to mieliście wszystko, żeby ten mecz wygrać, bo i Proch w osłabieniu, rzut karny. Niektórzy mówią, że detale decydują o zwycięstwach, porażkach w futbolu. Co ciebie o tym detalem? Brak skuteczności, brak koncentracji. Co dzisiaj przeważyło tą szalę na korzyść Prochu?
Znaczy my już od kilku spotkań Gramy bardzo podobne spotkania, gdzie operujemy piłką, gramy. Wydaje mi się, że jesteśmy skoncentrowani, że wiemy, co mamy robić na boisku, wiemy, jak grają przeciwnicy. Natomiast w tych momentach najważniejszych, gdzie czasami ułamek sekundy decyduje o bramce, wybieramy, dokonujemy złych wyborów i tu jest problem w tym. Musimy sobie z tym poradzić, nie mamy wyjścia.
Zapytam o ten rzut karny. Niektórzy mówią, są rzuty karne źle strzelone, są dobrze obronione, a ten dzisiejszy w wykonaniu Igora Minkowskiego jaki był?
Znaczy Igor bardzo dobrze wykonuje rzuty karne i to trzeba mu oddać. Jest człowiekiem, każdy ma czasami słabszą chwilę. Z takich rzutów karnych najlepsi nie strzelają. Także chłopak zagrał świetne zawody, zaprezentował się super, chwała mu za to. Szkoda, on na pewno tego na pewno żałuje, ale jest to pewny punkt drużyny i na pewno w dalszych meczach będzie grał. To nie podlega dyskusji.
Zapytam o Bartka Jałochę. Wszedł dopiero w drugiej połowie, przyjął od razu kapitańską opaskę, od razu rozruszał grę. A dlaczego nie zaczął od pierwszej minuty? Kontuzja czy...
Nie, z Bartkiem rozmawiałem na ten temat. Doszliśmy do wniosku, że lepiej jak wejdzie od 46 minuty, zarówno dla jego zdrowia fizycznego, jak i psychicznego. Jest obciążony ostatnio różnymi sprawami, także też lepiej jak czasami to z boku sobie zobaczy i się przyjrzy.
Jeżeli dobrze pamiętam tabelę dzisiaj, po tej porażce Warka ma 9 punktów, będzie miała prawdopodobnie 9 punktów straty do dwóch czołowych miejsc. Jeszcze trochę gry przed nami, bo liga w tym sezonie długa, ale ta porażka dzisiaj znaczy, że sezon się dla Warki trochę skończył, czy absolutnie nie?
Tak naprawdę się nie skończył, bo jest dużo gry, jest dużo meczy. Runda jesienna pokazała już bodajże Radomiak nad drugą miał około 6 punktów. Może się mylę, bo trzeba byłoby to dokładniej przejrzeć i nagle się zupełnie zrobiło co innego. Walczymy do końca. Jesteśmy drużyną z charakterem, z ambicją. Jest dużo młodych chłopaków, chcą grać. Walczymy do końca.
Dzięki bardzo. Mariusz Sztobryn, trener Prochu Pionki po zwycięskim meczu 2-1 z KS Warka. Na początek zapytam, kiedy ostatnio trener widział tak dobry i tak dramatyczny mecz w Pionkach.
O, nie pamiętam. Faktycznie <clears throat> mecz dla kibiców bardzo dobry, dużo, dużo sytuacji, zmienność akcji, miała Warka swoje sytuacje, miał Proch swoje sytuacje i ta dramaturgia, grając ostatnie pół godziny w dziesiątkę, strzelając bramkę w 90. minucie, to tylko pokazuje siłę tego zespołu, mentalność tego zespołu, charakter tego zespołu i nic tylko chwalić.
No właśnie, bo chciałem też o to zapytać, że takie zwycięstwo w takim momencie, z takim rywalem, kiedy wiadomo, że gra idzie na noże, to chyba można powiedzieć, że tak się rodzą zwycięzcy, tak się rodzi drużyna.
Dokładnie, gra się do 90. minuty w piłkę nożną, do ostatniego gwizdka sędziego. My sobie o tym dużo mówimy. Tak było w Jodle, że w Jedlni, że zagraliśmy tam do końca. Tak samo to było w Pionkach na boisku. Natomiast ja tak do końca bym nie uważał, że gdzieś tam, bo zwycięstwo nam się należało w tym spotkaniu. Mieliśmy trzy sytuacje stuprocentowe do przerwy Krzyśka Bęcerowskiego, Bartka Kozickiego po przerwie, więc to jest remis, to byłby tak naprawdę w przebiegu całego spotkania z ilości stworzonych sytuacji byłby niesprawiedliwy.
Zapytam naszego bramkarza Artka, zawodnika, o obroniony rzut karny, ten strzał Igora Minkowskiego, to chyba go zbuduje, doda mu pewności siebie, to chyba będzie mu potrzebne tak naprawdę, bo dzisiaj niezły mecz.
Znaczy Artek dobrze zagrał, natomiast ja tuż przed tym karnym pomyślałem sobie, że Artek to złapie i stanie się sprawiedliwości zadość, bo karnego absolutnie nie było. W ogóle karny z kapelusza, rozmawiałem z obrońcą, dostał piłkę w brzuch, dodatkowo piłka nabita z metra, z małej odległości, nigdzie takich karnych nie gwiżdżą. Jest przypadek Ligi Mistrzów, dużo się na ten temat wałkuje ostatnio, że jak nie ma naprawdę specjalnie ręki gdzieś tam powiększonego ciała, obszaru ciała, to się karnego nie gwiżdże. Więc tak sobie pomyślałem, że sprawiedliwości stanie się zadość i faktycznie tak było. Natomiast Artek zagrał dobry mecz, bo wybronił tego karnego, to raz, wyczuł intencję strzelca, dwa, później Warka stworzyła jeszcze tylko jedną sytuację, grając w przewadze, sytuację sam na sam, dobrze wyszedł, złapał. Dzisiaj nam pomógł, dzisiaj każdy z tych piłkarzy był jakby częścią tego zespołu i dawał trochę jakości do tego zwycięstwa.
Zapytam o jeszcze jedną decyzję sędziowską. Dwie żółte kartki dla Kamila Denkiewicza, czerwona w 66 minucie, obie sprawiedliwe, obie zasłużone w efekcie ten kier.
Pierwsza była jak najbardziej zasłużona, Kamil się spóźnił, faul jak najbardziej, natomiast druga sytuacja będzie sobie można obejrzeć to na powtórkach. Kamil trafił w piłkę, na pewno trafił w piłkę, sam o tym mówi, gdzieś tam może później jakiś tam kontakt był, natomiast to mówię, sędzia się zawsze wybroni, natomiast w takim meczu, gdzie rywalizują dwie dobre drużyny, takie detale jak decyzje sędziowskie wpływają na wynik tego spotkania i my mogliśmy, tak jak powiedziałem, zamknąć ten wynik do przerwy i mieć spokojną przewagę nad Warką, natomiast tak się nie stało z braku naszej skuteczności i w momencie, gdzie piłka się ważyła w jedną bądź w drugą stronę, do akcji wkroczył pan sędzia, który dla mnie niezrozumiałymi, szczególnie rzutem karnym, decyzjami wprowadził raz nerwowość w naszym zespole, dwa doprowadził do sytuacji, że dzisiaj przy 25-stopniowym upale musieliśmy pół godziny ganiać w dziesiątkę. Po takim natłoku meczy widać było, że brakuje nam sił, brakuje nam świeżości i I tylko chwalić i dziękować za to, że zagraliśmy do końca, że indywidualność tutaj przesądziła sytuację Daniela Barzyńskiego, który wyłożył Bartkowi Kozickiemu i ten mecz zakończyliśmy zwycięstwem, mimo tak kończąc już, mimo dużych braków kadrowych, bo nie mogliśmy dzisiaj skorzystać z Majosa, z Nowocienia, z Cieżucha, z Pryciaka, który był też kontuzjowany, z Daniela Barzyńskiego i bez 5 czy 6 w zasadzie podstawowych piłkarzy graliśmy Warkę na własnym boisku, więc myślę, że bardzo optymistycznie zakończyliśmy.
To znaczy, tak na koniec bardzo szybciutko, kompaktowo, bo 40 sekund nagrania po raz pierwszy w tej rundzie wyszliśmy dwoma skrzydłowymi z Afryki, jak wypadło Joel Tata na jednej stronie, na drugiej Andile na Beni.
No, mógłbym się spodziewać więcej po tych piłkarzach, bo to są ludzie, którzy mają jakieś tam umiejętności. Natomiast na tle dzisiejszego przeciwnika tak można powiedzieć, że dobrze, natomiast nie było zbyt dużo zagrożenia z ich strony i trzeba wymagać od nich więcej, stać ich na więcej. Myślę, że powinni w przyszłości dawać nam więcej niż dzisiaj.
Dzięki bardzo.
Dzięki.